Siemanko wszystkim, z tej strony Arek, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17. No a troszeczkę po dłuższej przerwie na kolejnym odcinku na naszej serii z Kubą,
Elo?
Sebą
Dobry dzień, wieczór.
i Mateuszem,
Elo.
czyli bracia na gospodarstwie. I lecimy z piątym odcinkiem. Na poprzedni oczywiście zapraszam do Seby, był on wczoraj, możliwe, że już niektórzy z was go widzieli, a na jutro zapraszam na odcinek do Kuby. A my co, ludziska, lecimy sobie dalej ze żniwami. U Seby jak kończyliśmy, to był wieczór, dlatego zwinęliśmy się na gospo, wróciliśmy.
Czuję się pokrzywdzony.
Dlaczego?
Ej, wyłącz tego YouTube'a.
No bo mnie nie wymieniłeś jako kuzyna. <laughs>
Nie no, mówiłem, no, że wszystkich i że bracia na gospodarstwie, nie? I jak to?
Ej, mam 4000 pingu.
Może ja siądę, jeszcze będę mówił. Nie wiem dlaczego.
No mów, mów.
Zaraz wyłączę światełka, pozwólcie. I skończyliśmy właśnie na żniwach, znaczy tam Seba sobie orał, ja za ten czas kosiłem i teraz dzisiaj na odcinku również będę kosił. I cóż, mam tylko do was, ludziska, jedną prośbę. Nie piszcie mi pod tym odcinkiem, kiedy Lubelszczyzna, bo dostanę nie wiem czego, nie? To nie jest
Ataku epilepsji.
Dobra.
tak, to nie jest w ogóle seria związana z Lubelszczyzną, także proszę nie piszcie. Na Facebooku macie link do fanpage'a w opisie, macie wszystko napisane, kiedy mapa, kiedy co, także proszę nie zadawajcie mi już tego pytania więcej, bo denerwuje mnie to jak mało co. Dobra, my sobie tutaj dojeżdżamy ogólnie. O, jakiegoś laga miałem.
Ja też. Nie wiem dlaczego, ale ja też.
Ktoś coś kupował czy coś?
Ja też.
Nie, nikt nic nie kupował, raczej by nie stać nas.
No to pewnie jakiś wtedy jakiś lag dedyka. O, znowu.
Ja nie.
Ja miałem znowu. Kuba stoi.
Nie wiem,
A miałem.
Kuba, nie boisz się, Kuba, że cię robale?
moim zdaniem to przez te pogody.
Nie, możliwe. Mam takie czyste, znaczy małe to są lagi, ale są, nie?
Ale są.
No.
No i generalnie ja chciałem też zapytać, z wami tego jeszcze nie...
Nie wiem, czy mnie słychać, ale mam 15 tysięcy pingu, a teraz aktualnie 68 tysięcy.
<laughs>
68 tysięcy, kurde.
Nie, ja chciałem powiedzieć, że tak sobie pomyślałem, że zapytam widzów o to, czy te odcinki chcieliby tak właśnie dzień po dniu, czy po prostu nagrywamy, a odcinki wrzucamy kiedy tam nam się podoba, jak się wyrobimy z renderowaniem, czy jak będą jednego dnia dwa, drugiego dnia jeden, czy na przykład, nie wiem, jednego dnia.
Ładnie. Nie, wątpię, to by tak troszeczkę by się pogubiła wtedy ta seria, wiesz?
Nie wiesz co? Wywaliło mnie.
Tak?
Nie, mi nie pokazało jeszcze.
Mi też nie.
Mi jeszcze nie.
Jeszcze nie widać, że cię wywaliło.
No, jeszcze żyjesz, tak, jeszcze jakoś się trzymasz.
Ten, ogólnie to jak sobie ustalimy, sobie kto kiedy jak nam się chce, to w życiu tych odcinków nie wrzucimy.
No.
No dobra, to głupi pomysł. To cofam moje pytanie.
No ale już to wiesz, teraz to już konsekwencje musisz ponieść, teraz to już jest za późno.
Powiedzmy, że... To ciekawe, jakie te konsekwencje.
Prawne. <laughs> O,
O, teraz
Uuu, a teraz dopiero wywaliło.
dopiero teraz.
pokazało.
To będzie, mów jak wbijasz, to Arek sobie da pauzy.
<laughs>
A z drugiej strony, jak ma być taka szybka synchronizacja, to bez sensu.
<laughs> Nawet nie zdążę powiedzieć.
O. No, nawet nie zdążył pauzy dać.
Kuba opuszcza header.
Bo z tym headerem to ja nie wytrzymam.
A co do tej TC5, ludzie, to też będzie jej poprawka na ModHubie, także gdzieś tam wyczekujcie. Postaram się ją wrzucić.
To za sobą ładujemy belki?
Tam
Tak, ja tu kończę, tylko jeszcze jeden poprzecznik mi został.
będziecie tam mieli na przykład drabinkę na panel IC. Już nie będzie się sama składała, będziecie musieli sami o to zadbać. A jak nie chcecie jej składać, no to nie.
Co jest z tym dedykiem dzisiaj?
Bujane siedzenie, że będziecie tak, wiecie, tak jakoś tak będziecie się bujać na tym siedzeniu. I ogólnie mam 78%, tak więc ktoś już może tutaj podjeżdżać.
Będziesz sobie musiał sam podjechać, bo ja przyczepę odchodził.
Ty, Mateusz, co robisz z tą prasą tutaj?
Dobra.
No jak co?
A ty nie byłeś z prasą tam na polu?
80% już mi pipczy mi kombajn, słuchajcie panowie.
Nie.
Generalnie to nie mamy ciągnika, żeby podjechać, ale to zaraz się coś ogarnie.
Masz, Fiat stoi na podwórku.
Chwila, mamy Renault, mamy Fiata, mamy Fendta
No
I...
i Forda.
Fendtem jeżdżę.
Mamy 4 ciągniki i serio? Nie mamy nic?
Tak.
Znaczy, dobra, to teraz ja zrobię tak.
No zaraz ten... Znaczy Fiat stoi na podwórku jeszcze.
Ale Fiat jest podczepiony do przyczepy właśnie, do której muszę ładować.
O, to mogliście powiedzieć, to bym wziął po drodze przyczepę sobie do renówki.
Patrzcie, coś w nocy łaziło po tej słomie, jakieś takie ślady są duże. Jakby ktoś w gumofilcach łaził i wydeptał. Ogólnie przyczepa widzę, że tutaj stoi.
<clears throat> I bym sobie odpiął przyczepę.
Dlaczego ona ma pasy zapięte?
Jaka?
Nie wiem. No to na belę pewnie.
A to... Kurczę, szkoda, że nie ten.
Nieważne. <laughs> Przysypałem pasy. Tutaj ona.
To weź podepnij do przyczepy do bel, przyczepę do zboża i zaprowadź ją obie.
A fajna jest ta przyczepa, nie? Kolorki, można wszystko wybierać.
Nie, bo ja już jadę chyba, to ja zaraz ją wezmę.
No dobra.
Ja już jadę. Także spokojnie.
Ja jadę za Mateuszem, nie wiem gdzie, ale jadę.
Wracam, już jestem obok.
Zamknę drzwi, bo mi kurzu naleci. Kurde. Sorry, że słyszycie mojego złoma, ale też mam nadzieję, że niedługo.
O właśnie. <laughs> Dziękujemy.
Dobra, wysypał się.
Wysypał się, to jedziemy dalej. Jedziemy.
Dali...
Myślisz, że jesteś większy, to sobie przejedziesz na luzie?
No. Tak myśli dokładnie. Seba ma większego.
Co mam większego?
Ciągnika. <laughs> Seba ma największego.
No tak, no.
<laughs>
No generalnie to nic dziwnego, że mam największego, no normalne, nie?
No. Ale tylko ciągnik, pamiętaj.
No a o czym mówimy, ty zbereźniku jeden, pedale jeden, ty.
No ja nie wiem właśnie, żebyś ty sobie tam nie powiedział czasami.
No. To ty sobie myślisz, winny się tłumaczy, pamiętaj.
Ale ty zacząłeś.
No. Kto zaczął, ja?
No, o zbereźnych rzeczach. Ja nic takiego nawet nie powiedziałem.
Nigdy w życiu. O nie. Nie, to ty powiedziałeś, że żebym ja sobie nie pomyślał.
No.
No.
A ja powiedziałem, żebyś sobie pomyślał po tym, jak ty powiedziałeś, że jestem zbereźnikiem, więc ty zacząłeś.
Oj dobra, nie panikuj.
O, już, już, zmienia temat, patrzcie.
Kto zmienia temat?
Ty!
Patrzajcie go.
Patrz tak.
Trzymajcie, bo zabiję jak psa.
Zaraz uciekam stąd. A Kuba lata po rzepaku tam, elo.
Trzymajcie mnie, bo ubiję jak psa. Ja tylko pociągnę.
No, pociągiem chyba.
Dobra, ja jadę z Fiatem.
Ja pługa nie chowam, ja go tu zostawię na środku, bo go będziemy pewnie jeszcze używać.
No.
I weź przyczepę
Dlatego
Nie zaczepiłem rzepak, udało się.
do zboża, czy tam jest?
O, Mateusz już prasuje, patrzcie ludziska.
do zboża czy do tego?
Niestety mi w moim poprzednim odcinku z tej serii prasowanie nijak nie szło.
Do zboża czy...
Dlatego mam nadzieję, że Mateusz sobie lepiej poradzi niż ja.
Ej, jaką ja mam przyczepę w końcu wziąć?
Tak.
Nie wiem, jest tam do zboża przyczepa jakaś?
Coś tam musi jest. Znaczy u nas jest na polu jedna.
Ale nie wiem.
U nas jest na polu jedna.
Gdzie jest przyczepa do zboża?
Na polu czy jest gdzieś? Jedne, a no to jak na polu jest, no to tylko traktor sobie dowieź.
Aha, no Boże. Jak to się stało, że myśmy się minęli?
Jak to?
No my, ja, ty.
Spotkaliście się na zakręcie, co z wami będzie?
Ja przed chwilą wziąłem ciągnik i pojechałem, a ty to nie wiem.
No właśnie, ja też teraz wjeżdżałem na gospę.
Patrz, to już się kłóca, już się kłóca, zobacz to.
Nie. Ty byłeś na gospach, jak ja zbrałem ciągnik.
Aha.
<clears throat>
Ciul. Sorry.
Co się nie stało?
To byłem tylko ja.
Co to tam jest?
Kopłem w klawiaturę.
Patrzcie.
Mam problem.
Jak kopłeś klawiaturę?
Renówka tam stoi, co się stało?
Jaki?
Potrzebuję, żeby ktoś mi ten od headera odchodził.
Jak?
To weź zielonówko sobie odjedź, nie, bo ja
Zabrał.
To czekaj, renówkę wezmę już.
jadę teraz.
Hyc. Drzwi na roztwierane, to bym się Seba urzędował w tej renówce.
Co roztwierane znowu?
Drzwi.
Ja jechałem.
A, przepraszam, że cię posądziłem źle.
Nie obrażaj mnie, nie przyzywaj mnie od sobie żadnego typu innego.
<laughs> Przyzywaj mnie co. Dobra, tyle to ja będę jechał godzinę, także ja sobie chyba przodem jednak pojadę.
Już jestem prawie, już jestem prawie.
Tam jakiś Kuba jedzie.
Dobra, jestem.
Nie znam.
To też.
A gdzie się tu wjeżdża? No dobra, już widzę.
Tutaj na samym końcu.
Już widzę.
Dobra.
Widzę, widzę, chuć.
To ten, Seba może zrobimy tak, że... Weź Fenda do tego, do przyczepy do bel. A ja
Dobra,
No tak myślałem
podjadę.
Mateusz, masz już odsunięte na bok.
ciut.
Dziękuję.
Ale do zboża wezmę ten.
Dobra. Lecimy do NH dalej.
Dobra, zgasimy. Są już jakieś belki, Mateusz?
Ogólnie, tak sobie teraz pomyślałem, że tego TCK, no to ja mam na Górala, z których nie wiem, czy seria będzie kontynuowana.
Mhm. Od diabła.
Na Góralach, na tej serii i jeszcze na tej serii z Wawerem i z Pegaskiem na Lubelszczyźnie, nie? Więc nie wiem.
No to nieźle się bawisz.
No. Zresztą no w sumie bo ciężko jest jakiś taki o podobnej, że tak powiem, wielkości kombajn, jakiś taki ciekawszy.
Ja to bym teraz ci proponował jakiś mniejszy zrobić. Tak ludzie mi się ostatnio pytali, tak samo pytali do mnie, czy nie zrobimy jakiegoś mniejszego. Seba, podjedziesz do przodu?
No już byś zrobił, kurde, Arek jakiegoś Tucano, a nie ciągnik New Holandy.
A no to daj mi model ze zgodą, to no to wtedy zrobię.
Stop.
Seed ten.
A to dla nas możesz zrobić, nie? Na przykład od Sida dla nas tylko.
A, no to tak.
No.
Tyle, że wiesz,
No.
nie żeby coś, ale zaraz się pewnie będę spodziewał komentarzy typu kiedy Tucano albo coś.
No to co powiesz, że nigdy.
No normalne, no i co z tego? Dobra, dość za daleko jechałeś. <laughs>
No bo czekaj, bo...
Nie no, na Tucano coś parę dni temu myślałem, też nawet mówiłem, nie wiem czy nie na live'ie.
No co tu się stało?
Czy na czymś to było. Czy to po prostu na się tam, że właśnie klasa Tucano, to mi se
Chyba tylko zapinaj. O, a to się samo zapina.
Ja zapinam, zapinam. Nie, nie, ja zapiłem.
państwo w dupę się zapinają, widzicie?
A, dobra. Poczekaj, stój. Ale tam wezmę, kurde, ten wózek to też postawiliście.
No, może lubią.
Jak lubią.
Znaczy nie, bo Kuba tu jest, więc nie stykają się w żaden sposób.
Ty. O, ale poszedł.
No ja nie.
Co, bo zdjęcie robiłem, może przez to.
Nie wiem, ja wtedy też bym miał, nie mam.
O, tak. Teraz mam taki slow motion i ten traktor się cofa pół godziny jeszcze, nie wiem gdzie jestem nawet.
Fajnie, chciałbym mieć slow motion. O Jezu, jak skrzywił to. 40% mam, no to...
Nie panowałem nad tym dziecko drogi.
Nie, w sumie tego pola aż tak dużo nie zostało. Kurczę, wiecie na jakiej mapie bym pograł w 17, jakby ktoś fajnie przekonwertował? La Ferme Limousine z
No okej.
Mhm.
15.
A
Nie, to
A co to?
Mi się podobała, nie?
mi się ona nie podobała.
ja bym pograł na Belgu i Kółę Profonde tylko na tej pierwszej wersji.
Tak, do tej co 13 była.
Na La Ferme Limousine albo na Gamsting. Nie wiem, czy graliście. Fajna mapka była.
Nie znam.
A kiedyś...
Ej, Kuba, gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem za tobą. Znaczy, a tu jestem, przed tobą.
A, no to.
A bo ty tu podjechałeś ogólnie.
Na dobrym Holzhausen też fajnie przerobionym.
A, odpiąłeś teraz, tak?
Tak, jest odpięte.
Holzhausen też była fajna mapa, tylko nikt chyba się tak dobrze nie przerobił tego do 17.
Ogólnie niemieckie mapy wszystkie są fajne pod względem optymalizacji masy.
No.
No name.
No o, no name, kurde, mi się grało na
No Name Map też była spoko.
Kuba,
No.
tym.
Kuba.
Co?
Mów wyraźniej.
Ej, Seba, a co ty robisz?
Okej. <clears throat>
Ja jeżdżę Kubie z tym, z platformą Nobela.
Gdzie są bele?
Ej, tutaj, tutaj.
A czemu ty stoisz tutaj?
A, dobra. A właśnie, czemu ty sobie stoisz na polu tam?
Ej.
Opierdziela się.
Nie, tak się zastanawiam.
No.
Tak sobie stanąłem, ale jeszcze w celowniku jestem drugi raz.
Ogólnie spójrzcie na nasz licznik, że tak powiem, pieniędzy. Zobaczcie, jak Seba nas w długi wprowadził.
O, tak właśnie, bo poił świnie.
Bo pił. Przepił nasz dobytek. To jeszcze zadłużył się u mafii takiej, tutaj lokalnej, takiej niemieckiej, takiej Schwarzwald, czy jakoś tak to się nazywała ta mafia.
I to wodą najlepiej.
No i zadłużył się, teraz go ścigają, nie?
Ej, a te pasy trzeba zdjąć chyba, czy nie?
Dobra, dobra, wiem, podjedź, no podjedź, podjedź, podjedź do przodu.
Oni go ścigają teraz długi, on musi spłacać, nie?
A w ogóle czekaj, a zobaczymy, czy one się same nie będą ustawiać te pasy. Jak tak podjadę.
Tak było, mówię wam.
Dobra.
Czekaj. Jeszcze nie.
No ja nic nie robię jeszcze.
Cały czas nic nie robisz.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ile już belek mamy? Ktoś się orientuje?
Dobra, odpnij.
Odpnij.
Dopnij.
Przypnij.
Ale to ładnie wygląda.
Dobra, działa.
Od razu będę chyba kładł na górę, co?
Jak już się podpinacie, odpinacie, no to już
Jeszcze się zaraz będą zapinać, zobaczysz, Mateusz.
Okej.
<laughs>
Oj, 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 nie
Okay.
No, wiadomo, z wami to nic nie wiadomo.
przesadzajcie z tym przepinaniem.
Zapnij te guziki.
Guziki, Patrz, jak blisko siebie, zaraz się stykną końcówkami.
z wami to jest różnie.
Ty, przecież się zaraz żeby ci się styczki nie sknęły.
<laughs> Ja nic nie słyszę. <laughs> Ja to tylko sprzątam.
Ja nic nie wiem.
Ja dopiero tu przyszedłem.
Ja też nic nie wiem.
Ej, na górę czy na dół?
Na dół. Ich tak dużo nie będzie chyba, żebyś musiał na górę układać, więc dawaj na razie tak.
Ale ja chciałem, myślałem, że wiesz, od razu na górę i
Jak ło.
Troszeczkę omijaków teraz chyba zostawiłem tam, ale to małe.
po kolei. Mogłeś trochę... Weź zapnij najpierw, bo ja się boję.
Wiecie co, ja tutaj zbiorę teraz to.
No.
Te nasze omijoki. No i ludzie, żniwa żniwami w farmingu, ale zbliżają się też w realu. Piszcie tam co u was, czy już zaczynają, czy wy zaczynacie może, czy jeszcze jednak nie.
Dobra, puść.
Chciałbym wiedzieć bardzo. A jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to pisze hashtag omijaki. Takie... Nie, hashtag, no kto, jak ktoś chce,
Tak, hashtag downy.
Dziękuję.
to może hashtag downy też napisać, ale z samego nawet hashtaga omijaki będę zadowolony.
Stój, bo tam są dwie.
Gdzie? Aha.
A Seba, nie umiesz zapinać, wiesz? Ej, ty...
Uwaga, bo jadę.
Ja...
I
Kombajn,
Co się stało?
patrz, przerysował mi ciągnik.
kurna. A. Fendt to tam dupa mu się stało, ale patrzcie, oj.
Oni, a ja za nie płaciłem, jestem prezesem, a to... Nie szanuję.
Pogiął, no kosa jakoś chodzi, ale...
Patrz to, pijany. On jest pijany, ja wam mówię. Patrzcie, jak on jeździ, patrzcie, aż wam przybliżę. A widzicie te ręce pijaka wykrzywione?
Ona je pierogi?
Siadaj do tego Fendta, pokaż się. Siadaj, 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 no.
Odsuń się, no bo zdjęcie chcę zrobić. Weź, odsuń się.
Dobra.
Jeszcze się odsuń. Dobra, dzięki.
Patrz, siądź do Fendta. Chcę pokazać ludziom, jak masz ręce.
No co z tym fentem?
No, siądź, nie bój się. Patrzcie to.
No co z nim jest nie tak?
Wszystko.
Kuba, ładuj. Ładuj mnie.
Ładuję.
Widzicie, jak on jest?
Ładuj mnie.
<laughs> A rozłożyłbyś może kierownicę najpierw, co?
Jest rozłożona u mnie akurat. Jeden.
Ty tam.
A ty muć, a nie tam się nie mieszaj do niczego.
No i bo pokazuję ludziom, jak Seba ma
Właśnie.
Ej nie, ja sobie chcę na górę położyć.
wykrzywione ręce od picia już.
Aha. A po co na górę?
Bo będzie ładnie wyglądać.
Tam uciekamy stamtąd, kontynuujemy tutaj. Wyzywają nas tam, to jedziemy stąd. No.
Idziemy z tą rybą.
Moja Honda.
Szybsza od Jamesa Bonda.
Ej, nie pyknie ci to, źle masz.
Czemu?
Spadnie. A jak ja to mam?
O kurde. Czekaj, czekaj.
Dobra.
O! O, coś ty zrobił?
Kupę.
No podjechałem do przodu, nie?
Kupę zrobił.
Jeszcze raz. Ej, tam to ona się buja, ona się nie przypia. Odepnij i zapnij jeszcze raz.
Mam nadzieję, ludziska, że wam się ta seria spodoba.
Okej.
Pierwszy odcinek może jakoś furory jakieś nie zrobił wyświetleniami, ale uwierzcie mi, że przekonacie się do tej serii, bo naprawdę.
No.
Bo...
Bo ogólnie źle zrobiliśmy, bo ten Seba nie wiedział, że będzie jechał, nie?
No. Ja mam nadzieję, że teraz po
I był straszny przestój.
No właśnie.
powrocie, może jeszcze z większą siłą, ta seria ruszy.
Stój, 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 stój.
Mam taką nadzieję, a jak nie, no to nie wiem, nam się przyjemnie gra, tak więc my szybko z niej nie zrezygnujemy.
O, Mateusz! Ale mi przywalił.
Raczej tak.
Raczej.
Na pewno.
Słucham.
<clears throat> Chyba że nam dedyka braknie.
Też.
<clears throat>
No właśnie.
Dobra.
Te donaty. Trzeba będzie robić. Wyłącz ten pasy.
Dobra, zrobiłem kółko teraz. Powinienem już jeździć teoretycznie w tą stronę, wzdłuż, ale no jeszcze tutaj ten taki O1 zrobię, jakby nie to poprzecznik, nie to co, nie wiem jak to nazwać.
Poszło. Ogólnie to powinno się jeździć czas przyjaźni na takim polu.
No wiem, do tego mówiłem właśnie, że powinienem tak jeździć, pokazywałem nawet kamerą jak to robisz, czyli tak wiecie, tak O Jezu, o Jezu, o Jezu, o
Co ci?
Aha.
Jezu, o Jezu. O, zatrzymałem się.
Ej, wyobraź sobie, żebyś to w realu pokazywał tak głową machając.
Tak.
Powinno mieć tak.
No następny odcinek już może... Znaczy, wiecie, u siebie w sensie, nie? Bo my to nagrywamy. A raczej... Co?
Nie, u Kuby. U Kuby następny jest.
Ale nie o to mi chodzi, że na następny już taki, wiecie, bo jak te już wyjdą, że tak powiem, no to na następne, że tak powiem, następną trylogię, o, no to już wgramy tą nową wersję TC5.
<clears throat> To już chyba na następny sezon.
Nie, już bym...
No, Sebuś jest zachrypnięty dzisiaj, widzę.
Ja już bym... Od picia.
No jakoś tak teraz mnie
Od piwa
No właśnie.
wzięło.
zimnego.
<laughs> On tam... Ja wam później pokażę, co on tam w fendzie ma. Cześć Mateusz. O!
Oj, panie.
Wjechał mi na dzioba, wjechał mi na dzioba. Nic się nie stało.
Przepraszam.
Seba i tak już pogiął, także.
Nie no, ja za maszyny płacę, a to ci mi rozwalają, ja nie wiem.
No widzisz, ty płacisz za maszynę, a zobacz, ile mamy długu.
Uwalniać trzeba ich, kurde.
<laughs>
Mateusz, zatrzymaj się.
Oj, zleciało mu.
Zatrzymaj się, Mateusz.
Oj, to łajza, oj. Kubeł. Co to jest? Right Agribusiness. Zgłasza duże zapotrzebowanie na towar ziemniaki. Skąd my weźmiemy ziemniaki, panowie?
Ta. Jak ja ledwo
Jak to
Z pola,
na zupę mam.
skąd?
ale my nie mamy pola z ziemniakami chyba.
Już?
Już.
Ej, odłącz go,
A wyłącz go.
A.
odłącz belę.
Właśnie, ja się muszę za chwilę wysypać.
Chyba?
Co?
A może też tak Seba chcesz?
Żyjesz?
Co?
Jak wywalam.
Żyjesz?
Idę, idę. Nie, nie, na razie nie ma tu.
To nie.
Nie, to nie, nie.
Poważne.
Nie chcę, to nie.
Poważne sprawy.
No.
Łaski B.
Nie, to nie.
Następnym razem się nie zatrzymam.
O, dobrze, dobrze.
Jeszcze cię przejadę.
Jeszcze mu mów.
Okej.
<laughs>
Nie bić się.
Cześć Mateusz, chwilę.
Koty.
Niech mi słoma wyleci. Skąd ten tekst już znam? Chyba nawet wiem skąd. Też wtedy kosiłem.
Niech mi słoma wyleci? Nie rozumiem. Trochę.
Ja też nie.
Aj, bo wy nie pamiętacie. Nie oglądaliście.
Aj, bo wy to nie za waszej kadencji jeszcze.
No właśnie. Takie déjà vu, nie wiem jak to się mówi mam. Drzwi, o, no właśnie, po polsku
Drzwi.
Drzwi.
lepiej, nie?
Déjà vu.
Dobra, to jadę do końca.
Déjà vu.
Chociaż w sumie dobra, już skończę to pole na odcinku, tam najwyżej będzie dłuższy trochę.
Wierzeje.
No.
Wierzeje to się nazywa inaczej. Ej, Seba chyba będzie tych belek deszczu na górę i na dół, wiesz?
Także na samym końcu nie dam
Co?
Ale miałem laga.
żadnego hashtaga, żeby wiecie, jak coś przewija, żeby sobie nie zauważył. Dlatego już teraz daję takiego końcowego hashtaga i ten hashtag to będzie hashtag ładowanie. Hashtag ładowanie i zapinanie. O.
Ładowanie.
Ej, fajnie mi to wychodzi nawet.
O, i tak to będzie wyglądało. Dobra. Ja już mam 93%, także jadę się... W sumie ja sobie, wiem, ja chcę podjadę, bo on tak w cieniu stoi, taki samotny.
Tam Fiat stoi z przyczepą.
Tam fiut to jest przyczepą.
Fiut, sam jesteś fiut.
Ale ja potrzebuję przejechać, majster.
Już, już Mateusz. Jadę szybko. Z szybkością światła zapierdalam.
Nice. Mateusz dzisiaj ma dobry humor chyba.
Zadzieram kieca i zapierdalam.
No.
Ja mam zawsze bardzo dobry humor. A dzisiaj to konkretnie mam dobry humor.
Czemu? Kaczki się wylęgły?
No.
Nie, <clears throat> zbliża się pora pracy niedługo.
Człowiek cieszy się z pracy, o, i to mi się podoba.
Jakiej pracy?
Tak, to jest pracownik prawdziwy.
Tak. Warto było go z Polski sprowadzić. <laughs>
Warto go z Ukrainy sprowadzić było.
A nie taki Seba, co przepija cały majątek gospodarstwa.
No właśnie.
Za 5 zł na godzinę.
60 tysięcy długów euro.
Ja tu przyjeżdżam z Polski, żeby harować, a on mnie tutaj też z długami chce zostawić.
No właśnie. Jeszcze na pewno wiesz. Będziemy musieli wszyscy spłacać.
Wjedzie mi
Co się stało?
Tak.
mafia z buta do chaty i...
Schwarzwald czy... O Jezu! Ja zapomniałem, że mamy ten mod i trochę usypałem, ale dobra, już dupa.
Z buta wjeżdżam. Ej, znowu włączyłaś YouTube'a?
YouTube, YouTube? Właśnie jadę
Już
A co to
go
czy nie?
za omijak tej majster?
poprawić. Czekaj.
Włączyłaś YouTube'a znowu?
A, zoba, przejechał, dał radę.
Aha, no to śpi. Jakieś lagi miałem. Chwilowe.
Chwilowe czy chujowe, bo nie słyszałem. <laughs>
Ale... Ty. Jedź stąd. E. E.
<laughs>
Ej, sobie odepnij i zapnij pasy, bo są zepsute.
Zepsuł.
Ej, zgubiłeś belki.
Znowu te pasy się zepsuło. Ja to naprawię, w mordę jebane.
Ej, czemu te belki się tak cofnęły? Seba.
Tak, przejechał przy samej tym krawędzi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tym belom się stało na tej przyczepie?
Arek, zatrzymaj się, Arek, zatrzymaj się. Czekaj.
No i co?
No czekaj. Dobra, czekaj, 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 bo Mateusz mi jeszcze zawadza.
Już?
Dobra, dobra, już. Co się stało, Kuba?
Kuba nagrywa na YouTube'a.
Tak się jakoś cofnęły do tyłu te belki. Wszystkie widzisz?
No ja wiem. Nie, no nie widzę. Dobra, dawaj.
O, teraz się naprawiły znowu. Ej, co im się stało? Czekaj, bo one mi się zbugowały tu.
<laughs>
Kombajn się trochę upierdzielił.
Trudno, dawaj.
Seba!
Czekaj, czekaj, ja mam teraz 3000 pingu aktualnie.
Rurku! Od 2 dni jest tak upierdolony ten kombajn tutaj.
Pierdolony jest ten stół.
Musisz poczekać chwilę, bo nie położę.
I tylko dlatego, że troszeczkę go umyliśmy, jeszcze nikt się o tym nie dowiedział. <laughs>
Dobra, Kuba, ładujesz czy co?
W dupę ładuję. <laughs>
No, czekam, bo mam 3000 pingu.
Dobra.
O, teraz już jest okej. Ja zaraz nie wiem, gdzie mam załadować.
Kuba lubi.
W dupę.
Jak nie wiesz, gdzie masz załadować?
<laughs>
Ej, powiedz mi teraz, dobrze ładuję? Dobry. O, jest teraz, dobra, widzę, dobrze.
Tak, tak.
Patrz, jak się dziwnie ten header obrócił, tak jakoś tak. Znaczy ten wałek w sumie. Bęben, jak nie wiem. Ślimak u nas się na to mówi.
A co ty, Arek, za jakieś tam kutasy rysujesz na tej mapie?
Nie, tylko tak zawracałem. Dobra. Finito. <clears throat>
No i finito.
Finito, tylko sobie tutaj jeszcze o tak podjadę, jakoś ładne, w ładnym miejscu.
Ej, belka, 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 belka.
Opuszczę tutaj header.
Polecę do chopoków zobaczyć, gdzie oni tu są tutaj.
Dobra, stój. Stój, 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 stój sobie.
No i co pany, będziemy się powoli żegnać. Będziemy się powoli żegnać, ale fajna miniaturka tu była.
Tylko tu nie mam pasa żadnego jakby coś.
O kurde.
Co?
Zajebista. Niestety nie mam takiej akcji na odcinku, bo kosiłem.
Pasa tu nie mam żadnego.
Trzeba będzie coś z kombajnem wymyśleć na miniaturkę. No ale mniejsza o to.
No może być i ten, przecież z belkami i tak widziałeś belki, tak.
Nie, no ale...
Ej, muszę ją popchnąć trochę, bo ona spadnie sobie.
Dobra, pany, będziemy kończyć w tym miejscu, tak więc ludziska, wszystkim, którzy oglądali do końca, oczywiście bardzo dziękuję, że zechcieliście tutaj poświęcić swój czas na obejrzenie naszych tutaj głupot, wypocin i
Potem.
Wypocin.
innych wariacji, że tak powiem. I cóż, jeśli... No kurde, same kozackie miniaturki tu wychodzą, nie? I już skoro jeśli jesteśmy na niemieckim gospodarstwie, no to pożegnam się takim niemieckim akcentem Auf Wiedersehen.
W ogóle ze słomy fajne są miniatury zawsze.
<laughs> Tak.
No ja nie mam takiego.
Zaraz weź, bo ktoś nas zgłosi za ten, za kurde jakieś...
No, Hitler.
Właśnie, jakieś faszyzmu, nazizmu, czy jak to się tam nazywa, nazizmu.
Szanie jakiś propagand, kurwa.
Tak więc cóż, jeśli odcinek wam się <laughs> Hadeizmu.
Jeszcze innego Kuba Hadelizmu.
Tak więc jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, no to byłoby miło, gdybyście zostawili suba, tak, ale ja lubię być tutaj długo.
A ty się żegnasz od 5 minut.
Tak, zostawcie suba, bo jest z nami Kuba.
Suba, bo jestem Kuba i tak dalej.
<laughs> I cóż, żeby nie przedłużać jeszcze bardziej, auf Wiedersehen, trzymajcie się i cześć.